Siema, z tej strony Dawid. Dzisiaj nagrywamy w nocy przy ludziach, dlatego będę dzisiaj ciszej mówił. dwadzieścia pieniążków na start. Jak widzicie, mam tu dużo, bo gram w sezonach, jestem pięćdziesiąty, ale na to nie patrzę. Jest to za dziesięć tysięcy. Dobra, gramy z jakimś prosem, który chce niszczyć biedaków i słabiaków. No nie, wywaliło mnie. Chamskie. Teraz to nie wiem, kogo wywaliło. Tak to jest, gdy się gra tak. Strasznie szybko leci czas. Dwie minuty. I sorry, że nie wrzucacie, jak on miał Destroyerek X D, bo tamten film nie da rady się wrzucić. Nie dlatego, bo go nie nagrywałem. Bym musiał go skracać i by z tego wyszło, że nic. Albo pojawi się, ale później. Dobra. Dobra. Zaczynamy. Dwie minuty zaczęcia, więc polecam. No nie. No nie.
Jednak wrzucę z tobą film i to jutro. A i następny dzień, bo teraz nagrałem ten sam, co nagrywałem, ten co dopiero wrzucę jutro, ten wrzucę dzisiaj. To następny dzień, gdzieś tak o osiemnastej będzie kolejny odcinek. Dam mu parę baloników, aby sobie nie myślał. Zacznijmy różowymi. Bardzo chcę iść w to. Ja bardzo idę na maga. Na razie se radzi. Stawimy se sobie tą. Będzie mógł zrobić Rainbow Rusha. cztery minuty, pięć minut odcinka. Na luziku. Jego taktyka jest strasznie zgubna, bo wiecie, ja z samymi zebrami mogę to po prostu przebić.
Jak mówiłem, taktyka jego jest kupna. Pojedzie na same te, myśli, że jednym typem da sobie radę. Jak widzicie, już ma pierwsze błędy. Teraz jego zbroja jest strasznie słaba. Się obrona. Ja se tam na spokojnie radzę, a on, jak widać, nie za bardzo. Nie robię Rainbow Rusha, bo jest strasznie drogi. Takimi zebrami możecie na spokojnie go wykończyć. No jak widzicie, już powoli wygrywam. Ostatni raz i już po nim. Tylko czekać. I wygrane to. Polecanet. siedem minut. Dobra, to jest tak, bo będę dosyć krótkie odcinki z tego wrzucał, w sensie po jednej rundce, bo mój program ma za tylko piętnaście minut. Tylko bym musiał skracać, a to długo trwa, więc pa.